Cześć Ania.
Cześć.
Twój ulubiony sportowiec.
Moim ulubionym sportowcem jest Justyna Kowalczyk, ponieważ w przeszłości sama biegałam na nartach i startowałam w zawodach.
A ulubiony styl w narciarstwie biegowym?
Jest to styl klasyczny, ponieważ kiedyś e, też startowałam właśnie tym stylem głównie.
A czy klasyczny styl tak samo w pływaniu jest twoim ulubionym?
Tak, dokładnie, jest to tak zwana potocznie żabka.
Kto nauczył cię pływać?
E, nauczył pływać mnie mój tata. E, było to nad Jeziorem Solińskim e, w wakacje, jak miałam osiem lat.
Jaką supermoc chciałabyś posiadać?
E, chciałabym czytać w myślach, ponieważ e, czasami nie wiem, czy dzieci są faktycznie zmęczone, czy tylko udają.
Lubisz śpiewać?
Bardzo lubię śpiewać. Też w przeszłości śpiewałam i występowałam w zespole wokalnym.
A jaki rodzaj muzyki to był?
Był to gospel, muzyka rozrywkowa. No i w sumie tyle. Głównie gospel.
Książka czy kino?
Kino. Bardzo lubię filmy.
A ulubiony film?
Nie mam ulubionego filmu, natomiast ostatnio byłam na Dune i bardzo mi się podobała.